No witam, witam. Dziś mam dla Was jeden z czterech najsilniejszych obecnie archetypów, które wytypowaliśmy w teamie. Pokażę Wam, jak ładnie działają Królestwa Północy oparte na magach. Jedziemy! W dużym skrócie, w naszej talii chodzi o to, żeby wykorzystać mechanikę cierpliwości, wygenerować jak największe wartości u studentek i studentów, a następnie siać spustoszenie absolwentami. Archetyp dość trudny do opanowania, trzeba dobrze zrozumieć wszystkie mechaniki, trzeba znać metę, ale jak już załapiecie, powinno być nieźle. Ja na początku przegrywałem jak leci, ale w końcu zaskoczyło i teraz już całkiem inna rozmowa. Nawet Nilfgaard z przecherą nie taki straszny. Dobra, czas na szczegóły. Umiejętność to natchniony zapał. Mamy trzy ładunki, które dają wzmocnienie o 2, ale przede wszystkim dają zapał, czyli gdy tylko jednostka pojawi się na planszy, możemy od razu odpalić jej rozkaz. Podstawowe cele w naszej talii to Seltkirk, Zemsta Rafarda oraz jednostka, którą przyzwiemy za pomocą Shani, jakakolwiek by nie była. Kryształowa czaszka, wzmocnienie i zasłona potrafią być nieocenione. Alternatywnie możecie spróbować wymienić na przeklęty zwój, co da wam większą kontrolę nad talią. My raczej sugerujemy czaszkę, ale co kto woli. Desant morski to wiadomo, wyciągarka jednostek do 9 punktów werbunku włącznie. Podstawa w każdej talii królestw. Pamiętajcie, że dzięki desantowi macie dostęp do Donimira, Letitii i Seltkirka, ale do zemsty Shani i Gerharta już nie. Kapituła czarodziejów. Odrobina losowości, ale potrafi uratować skórę. Po zagraniu rzucamy słowo runiczne, dzięki któremu zagrywamy jedną z trzech losowo wybranych brązowych jednostek czarodziejskich KP. Jakie są dla nas najsensowniejsze opcje? W rundzie pierwszej nie bójcie się zagrywać kapituły tak wcześnie. Przede wszystkim studentka lub student, jeśli nie udało nam się ich dobrać. Adeptka, która przy kilku jednostkach generujących cierpliwość staje się groźnym silnikiem. Albo swego czasu znienawidzony medytujący mag, który może dać nam niespodziewany carryover. A w rundach późniejszych oczywiście najlepsza z opcji to absolwenci. Pamiętajcie też, że kapituła ma rozkaz, który pozwala wam w tym samym rzędzie stworzyć kopię ostatniego zagranego brązowego czarodzieja. Tu musicie się zastanowić, wszystko zależy od tego, którą mamy rundę i z czego wyciągnięcie da więcej korzyści. W rundzie trzeciej najlepiej oczywiście odpalić rozkaz po zagraniu absolwentów, stworzyć kolejnych i na przykład od razu ich uruchomić, jeśli został nam jeszcze ładunek umiejętności. A w rundzie pierwszej, jeśli wyciągnęliśmy medytującego maga, fajnie jest odpalić rozkaz, żeby stworzyć drugiego i obu dać wytrzymałość na kolejną rundę. Nie ma jednej recepty, po prostu wybierzcie to, co w ogólnym rozrachunku opłaci się wam najbardziej.
Gerhard's Ale. Ja mam tutaj dwie ulubione opcje. Jeśli jest szansa, że Gerhard nie zostanie sprzątnięty od razu, w kolejnej turze dzięki cierpliwości może zagrać czar za 5 punktów. I tu zwykle najlepiej sprawdzają się osobliwe praktyki magiczne, które rzucamy na przykład na naszych absolwentów i nie dość, że ich wzmacniamy, to jeszcze przywracamy im rozkaz, który od razu mogą odpalić. Minus jest taki, że czarów za 5 w grze mamy 4, a do wyboru dostajemy 3. Czyli jak same i sami widzicie, gwarancji osobliwych praktyk nie ma. Dlatego ja najczęściej decyduję się na bramkę numer 2, czyli odpalenie rozkazu Gerharta zaraz po zagraniu i rzucenie teleportacji, czyli karty często niedocenianej i kojarzonej głównie z tymi cholernymi wiedźminami Szkoły Żmii. A w rundzie trzeciej teleportacja rzucona w niewzmocnionych absolwentów pozwala nam zagrać ich ponownie bez żadnej straty, a tym samym ponownie odpalić ich rozkaz, który zgodnie z założeniami ma dać nam bardzo dużo punktów. Shani. Przyzywamy brąza z cmentarza, najpewniej studentkę lub studenta, albo żeby dalej generowali cierpliwość, albo żeby od razu skorzystać z ich rozkazu. Wtedy oczywiście musimy zużyć ładunek umiejętności. Może się też zdarzyć, że przyzywać będziemy absolwentów. Pamiętajcie tylko, że rozkazy studentki i studenta są przypisane do rzędów, więc zanim zagracie Shani, najpierw się zastanówcie, co chcecie przyzwać, żeby potem nie było płaczu, że niewłaściwy rząd. Shani ma licznik 7, czyli po upływie 7 tur możecie przyzwać kolejną jednostkę z cmentarza. Szansę na to macie przy długiej rundzie trzeciej, o ile zagracie Shani na początku. Możecie też przyspieszać odliczanie za pomocą kołowrotu, o którym za moment. Zemsta Raffarda. Modelowo jedna z kart na rundę pierwszą, po Donimirze i Letitii. Jeśli będziemy mieć do niej dostęp, nie dość, że narzucimy spore tempo, to jeszcze sobie fajnie odchudzimy talię. Oczywiście po zagraniu używamy ładunku umiejętności, dajemy jej zapał i odpalamy rozkaz. Rozkaz działa tak, że najpierw gramy z ręki brązową jednostkę, a potem dobieramy kartę. Tak więc staramy się nie doprowadzić do sytuacji, w której gramy zemstę i nagle się orientujemy, że w sumie to na ręce żadnych brązowych jednostek nie mamy. Bo wtedy lekki przypał. Zemsta ma licznik 5, na który to również możemy, a nawet powinniśmy wpływać kołowrotem. Każde odpalenie rozkazu to dalsze skracanie talii i większa pewność, że dorwiemy wszystkie karty, na których nam zależy. Bardzo ważne w przypadku zemsty Raffarda jest jeszcze to, że jeśli spełnia warunek załogi, to każda jednostka zagrana obok równa się strzał za 2 punkty w losowego wroga. Normalnie załoga oznacza żołnierzy po obu stronach, tych również mamy, bo Donimir i marynarze, ale w przypadku tej karty do warunku załogi liczy się też każdy czarodziej. Czyli po prostu każdego żołnierza i czarodzieja staramy się grać obok zemsty i w ten sposób bombardujemy jednostki przeciwnika. Donimir Stroj, obrońca, modelowe otwarcie rundy pierwszej, gramy go na rząd dalekiego zasięgu. Seltkirk. Na początku, gdy mamy jeszcze nienaładowanych absolwentów, jest to nasz jedyny removal. Gramy na rząd bliskiego starcia, dajemy wzmocnienie i zapał, a potem usuwamy to, co może nam nabruździć. Jan Natalis. Wyciągamy z talii kartę działań wojennych, czyli albo desant, albo kołowrót.
Letitia Charbonneau. Modelowo gramy ją po Donimirze do rzędu dalekiego zasięgu. Im większą wartość cierpliwości wygeneruje, tym lepiej. Uważajcie, żeby zbytnia chciwość was nie zgubiła. Jeśli jest ryzyko, że Letitia zostanie usunięta, przesunięta lub zablokowana, po prostu odpalcie jej rozkaz. A rozkaz działa tak, że w turze, w której go odpalicie, wartość cierpliwości u wszystkich waszych jednostek na planszy rośnie nie o 1, a o tyle, ile uzbierała Letitia. Jeśli udało się wam ogarnąć taki boost za 4 czy 5, to już jest bardzo fajnie. Cokolwiek więcej, to tylko lepiej dla was. Przykładowy scenariusz. Na planszy macie studentkę, która uzbierała cierpliwość 3, Letitię, która uzbierała 4, ale nie macie jeszcze studenta, a u niego przecież też musicie cierpliwość generować, żeby potem mieć zapał u absolwentów. No to gracie studenta, odpalacie rozkaz Leticii i po tej turze student już ma 4, studentka ma 7, zapał u absolwentów zagwarantowany po sprawie. Posiłki kopiujemy wybranego brąza, najlepiej oczywiście absolwentów w rundzie trzeciej. Margarita Laux-Antille, blokada w obecnej mecie bardzo wskazana. Istred, bardzo niegłupia opcja uporządkowania talii, a dodatkowo kolejna jednostka generująca cierpliwość, co przyda się przy karcie, o której za moment. Rozkaz Istreda działa tak, że dobiera tyle kart, ile cierpliwości wygenerował, czyli zazwyczaj tak ze 3-4. I tyle samo kart wtasowuje z powrotem do talii. Każdą dobraną jednostkę wzmacnia o 1, a za każdą dobraną niejednostkę sam się wzmacnia o 1. Więc mamy tu szansę nie dość, że na poprawienie ręki i dobranie brakujących kart, to jeszcze na jakiś carryover. Fajne jest też to, że zwykle przeciwnicy skupiają się na innych zagrożeniach z naszej strony, a Istreda zostawiają w spokoju. Postarajcie się to wykorzystać. Oczywiście Istred najlepszy jest w rundzie pierwszej. Dwa razy absolwenci, czyli kwintesencja naszej talii. Są tak mocni, jak wartość cierpliwości wygenerowana przez waszych studentów i wasze studentki. Wiadomo, gramy do przodu i możemy zadać obrażenia. Gramy do tyłu i możemy wzmocnić sojusznika. Pamiętajcie, że zapał u absolwentów mamy dopiero, gdy zarówno u studentek, jak i studentów osiągniemy wartość cierpliwości przynajmniej 4. Oczywiście liczymy na to, że będzie to nieco więcej. Osobliwe praktyki magiczne. Super przydatny czar. Wzmacniamy brązową jednostkę o 5, odświeżamy jej rozkaz i dajemy zapał. Czyli przykładowo w rundzie trzeciej ponownie możemy odpalić absolwentów. Jak sobie wyobrażacie, potrafi to być potężna broń. Dwa razy kołowrót, wzmocnienie o 5 i przyspieszenie licznika o 3, czyli bardzo dobra opcja, jeśli mamy na planszy zemstę Rafarda i lub Shani. Dwa razy ćwiczenie czyni mistrzynię. Wtasowujemy wybranego brązowego czarodzieja z powrotem do talii, a potem zagrywamy z talii losowego brązowego czarodzieja wzmocnionego o tyle punktów, ile zagraliśmy w ciągu rozgrywki jednostek z cierpliwością. A gramy ich tyle, że tutaj wzmocnienie o 7 czy 8 wcale nie jest jakimś ewenementem. I teraz uwaga. Najlepiej oczywiście zagrać tę kartę, jeśli w talii nie mamy już żadnych brązowych czarodziejów. Wtedy mamy pewność, że wyciągniemy z powrotem tego, którego wtasowaliśmy, ale wzmocnionego. Ponowne zagranie absolwentów wzmocnionych o 8? Nie mówię nie.
Dwa razy student z Ban Ard i dwa razy studentka z Aretuzy. Kluczowe silniki na rundę pierwszą. Chcemy wygenerować u obu wartość cierpliwości przynajmniej 4, żeby potem nasi absolwenci mieli zapał. Ważna uwaga co do studenta. Ponieważ modelowo zaczynamy rundę w rzędzie dalekiego zasięgu od obrońcy, za którym chowamy Letitię, Zemstę Rafarda i studentkę, często najlepszym pomysłem jest zagranie studenta również do rzędu dalekiego zasięgu i schowanie go za obrońcą. Owszem, rozkazu nie odpali, ale cierpliwość będzie bezpiecznie generował, a przecież o to nam głównie chodzi. Pamiętajcie o takiej opcji i wybierzcie mądrze. I wreszcie dwa razy marynarz z Kerak, zapał, odpalamy rozkaz i wzmacniamy sojusznika o 4. Bardzo przydatne zagranie, potrafi nam nieraz uratować skórę. No i tak to wygląda. W idealnym świecie runda pierwsza to Donimir, Letitia, Zemsta Rafarda, studentka, student, może Istred, żeby uporządkować rękę Italię. Dzięki Letitii nasi studenci osiągają wartości około 8-9. Wtedy spokojnie w rundzie drugiej możemy wykrwawić praktycznie każdego, poza nilfgaardzką asymilacją, która niestety może nam znacznie nabruździć, ale jeśli widzimy szansę, to ją też wykrwawiamy, a co? Możemy też rundę drugą odpuścić i skupić się na długiej rundzie trzeciej. Zdrowy rozsądek i intuicja. Boicie się jakiegoś finishera ze strony przeciwnika? No to przyciśnijcie w rundzie drugiej, tak żeby się z tego wyprztykał. W długiej rundzie ta talia robi ogromne punkty, ale krótką też mamy bardzo mocną, jeśli tylko zachowaliśmy dokokszonych absolwentów. To teraz zapraszam na przykładową rozgrywkę. A przygrywać nam będzie nowa epka rodzimego projektu Kępa. Okejka, czyli mirror zapewne. No zobaczymy jeszcze, jest szansa, że to będą pasy. Chyba bym wolał. Dobra. Jesteśmy pierwsi. Dostęp do Letitii mamy, tu wszystko spoko. Tego teraz nie trzeba. Rafard jest. Tego teraz nie trzeba. Tego teraz nie trzeba. Spoko. Dobra. Nie przedłużając, zaczynamy od obrońcy. Nie chcę zaczynać od zemsty Rafarda, bo nie wiem, czy nie ma Seltkirka na ręce. Zresztą wystarczy, że ma desant. Już ma dostęp do Seltkirka, więc no to jedziemy. Zemsta. Nie tracimy czasu. Bardzo ładnie. Ciach.
Okej. Czyżby archegryf? Przydałoby się go zdjąć, ale do tego niestety musiałbym nie mieć Letitii, a wolę mieć Letitię, więc trudno. Ale przynajmniej zdejmujemy inspirację. Mamy też kołowrót. Bardzo fajnie. Uła. Dobrze. Tak więc kołowrót. Ciach. Ciach. Gramy go do tyłu, aby nie został zbity. Zaraz przyda się kogoś wzmocnić, ale to na spokojnie. Ok, zablokujemy sobie taran. Tak myślę, będzie najsensowniej. Dobrze, póki co zróbmy tak, tak i tak. Ile my tu już mamy? 3. No jeszcze turę możemy zagrać. Pytanie, czy chce się nam marnować blokadę na ten taran? Niespecjalnie raczej. Mhm. Przewaga spora. 4. Myślę, że zrobimy tak. No, tak to się robi właśnie. Jakby ktoś miał wątpliwości, tak to się właśnie robi. I tyle, nie bądźmy zbyt chciwi. No, w ten sposób już tu mamy 6, tu mamy 8, tu mamy 4. Bardzo ładnie.
A ty co tam masz dla nas? Nie no, nie możemy tego odpuścić teraz, prawda? Nie wolno. Tak. <gasps> O kurde. <laughs> Źle przeczytałem. Ajajaj. Dobra. Nie tak to miało <laughs> wyglądać. Jezu, to nie ta karta. Dobra. Wydawało mi się, że to osobliwe praktyki magiczne. No nic. Ślepota. Ale nie ma tego złego. Teraz dzięki Shani sobie będę mógł przyzwać absolwenta. Zawsze coś. Dobra. Szczerze mówiąc, podziękujemy już. 9 punktów musisz zdobyć. No, 8 tak naprawdę. Dobra. Bardzo nie chciałem się pozbywać tych jednostek. Wyciągnęliśmy z niego scenariusz. Nie tak najgorzej. Pytanie, co teraz? Proszę. Piąteczka. Co byśmy chcieli?
Tak. A jak mamy w tym momencie? 9 i 8, tak? Dobra. Spróbujmy. Nie marnujmy czasu. Proszę. No i bliduje dalej, tak? Czy my chcemy kogoś zablokować tutaj? Może nie, może tak? Ale kogo? Nie, bez sensu. Nie trzymajmy tego w nieskończoność. Nie wiem, kogo ty tu możesz mieć w deku. W sumie dawno na to nie grałem. Nie do końca wiem, czego się spodziewać. Ale w razie czego wolę posłużyć się removalem, a nie tak. 13. Nie za duże poświęcenie. Spróbujmy. Teleportacja. Ciach. Ciach. Postraszmy go troszeczkę. No chyba już spasuje, no bo co? Jak już widzicie, no mirror to nie jest. Ta sama umiejka, ale jednak inny archetyp. Pytanie, jaki przeciwnik ma jeszcze plan, no bo przewagę mamy dosyć znaczącą. Okej. Jest to jakaś koncepcja. To prawda.
No dobrze, no to zróbmy tak i tak. No i teraz już chyba pas, co? Ile ty tam masz w tej talii? No chyba nie aż tyle, co? No właśnie. Dobra. Zachowaliśmy desant, zachowaliśmy Seltkirka. Mamy dostęp do jeszcze jednego absolwenta. Jak dociągniemy kapitułę, to do dwóch nawet. Tutaj proszę, ósem. No, no. Pytanie, czy wolimy... No bo Istred teraz już nie jest taki super. O! No i elegancko. Elegancko. Dobra. No to na początek... A, gdzie byśmy woleli? Tu. Kogo nam tu dasz? No nie do końca na tym mi zależało, ale no dobra, zawsze coś. Takie uroki RNG. No i bardzo ciekawy jestem. Co to się teraz wydarzy? Tak. Zobaczymy, może mnie los postanowi nie pokarać. <laughs> Skoro dał mi krwawienie, no to chyba przeżyję. A jeśli przeżyję, no to <laughs> Nie rozumiem. <laughs> Totalnie tego nie rozumiem. Jaki był cel tego zagrania, ale... No dobra. Mniejsza z tym. Robimy tak. O! Tak. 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 No. I co tam jeszcze masz, mój drogi? Bo tego nożownika to ja ci zaraz zdejmę. A no właśnie, nie ma już kogo. O. Czy jednak z dawna niewidziany Viraxas miał ponownie Anseisa odpalić? No dobrze. No, spróbujmy. Tak? Okej. Tu mamy 4. Tu się pozbądźmy tego. Tu się pozbądźmy tego. I jeszcze ciach. No, może być. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli interesuje Was więcej gameplayu, w tym starcia ze znienawidzonym Nilfgaardem, niebawem wrzucę filmik z samymi rozgrywkami, więc trzymajcie rękę na pulsie. A gdzieś tam w karcie u góry znajdziecie link do playlisty, w której pojawiać się będą omówienia ode mnie i od innych twórców z House of Lebioda. Gorąco zachęcam do sprawdzenia. I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.